Ten odcinek poświęcę Marymontowi. Nie wiem, czy uda się uchwycić istotę starego Marymontu, bo już mało co z tego zostało. Idę ulicą Bieniewicką. Tutaj kiedyś były słynne mety na mecie. A najbardziej znana była meta u tak zwanej lotki, opisywana <laughs> parę razy jeszcze za czasów komuny w Kurierze. O, idę sobie ulicą Bieniewicką, postaram się dojść teraz na Marii Kazimiery. Domy oczywiście przedwojenne, tylko wielorodzinne. Ulica Bieniewicka. O, tutaj przy Bieniewickiej były słynne mety u lotki. Za komuny jeszcze jak nie było handlu w nocy, to były mety. I to dawały zarobek. To jest róg Marii Kazimiery i Rymkiewicza. To jest taki typowy domek marymoncki. Ale tutaj coraz więcej przeważa duża ilość luksusowych willi, także po starym Marymoncie ani śladu, ale to jest jeden z tych domków właśnie. Marymont Potok. To jest stary dom przedwojenny marymoncki, ale sąsiaduje z superwillami. Ulica Lutosławskiego. Niestety Niemcy się okrutnie z Marymontem rozprawili. Jak widać na załączonych tabliczkach. Tutaj jest dużo bardzo tych tabliczek. To jest też dom wielorodzinny na Marymoncie. Jeszcze przedwojenny. Ulica Lutosławskiego. Ulica Dębińskiego. Jeszcze oryginalny stary domek marymoncki, ale za nim to już jest wkracza nowe, czyli bogate rezydencje, wille. Tutaj pięknie stary dom przytulił się do tych nowych. Fajnie to wygląda nawet. Jesteśmy na ulicy Dębińskiego Henryka. O. Ciekawe, dlaczego tego nie zburzono. Ulica Samuela Twardowskiego. O, jest taki stary domek marymoncki. Zrobię taki filmik krótki przez siatkę. Maszyny stare, jakiś zakład tu był. Na Marymoncie było bardzo dużo zakładów prywatnych. Kolega mój tu kiedyś pracował, znajomy stary marymonciarz. Wygrawerowane na całym ciele, z 5 razy chyba siedział. Zawsze był bardzo wesoły. Ulica Gdańska i kościółek na Marymoncie.
Na ulicy Gdańskiej stary dom, jeszcze marymoncki, już sąsiaduje z nowymi willami. No to był Marymont Marka Hłaski, niedaleko jest ulica Marka Hłaski, zaraz pokażę gdzie. Dom Gdańska 12. Chłopaki z Marymontu to byli ludzie, wszyscy się ich bali tu na Żoliborzu. Ale Marymont to był taki właśnie robotniczo, przestępczo, złodziejski. W większości tacy ludzie tu mieszkali, tak ja to pamiętam. Tutaj z Żoliborza tego tak zwanego <laughs> inteligenckiego baliśmy się w ogóle przychodzić. Teraz to wszystko odległa bardzo historia, ale tak było. Klatka schodowa pamięta jeszcze czasy prawdziwego Marymontu. To jest przedwojenny dom na ulicy Rudzkiej. Ale nie zdążyłem, bo pamiętam, niedawno był tutaj bruk. Tam już osiedle wielkie, Kępa Potocka. Chyba najwyższy dom na Marymoncie przedwojenny, o ile ja kojarzę. Ulica Łomiańska. Łomiańska, róg Pęcickiej. Przedwojenny Marymont. Róg ulicy Sobockiej, Pelplińskiej. Tam już nowoczesne, eleganckie wille. A tutaj już cały czas był taki Marymont. Fajny kontrast na Raduńskiej. Taki dom przedwojenny marymoncki. I tu elegancka taka rezydencja. Tak to właśnie jest teraz na tym Marymoncie. Dzisiejsi mieszkańcy zupełnie nie będą wiedzieli, co to było w tym miejscu. Pójdziemy dalej, zobaczymy, czy tych czerwoniaków z cegły zostało jeszcze trochę. Ulica Raduńska. Są jeszcze tak fajnie pochowane. <laughs> Niedługo tu będą wille eleganckie stały. No jeszcze jest taki jeden stary, jeszcze są odłamki po pociskach. Po Powstaniu Warszawskim, Raduńska 9. Ale obok z tyłu to już super wille stoją. Tu jeszcze pięknie widać resztki starego Marymontu. O, drut kolczasty mamy. Zaraz z tyłu wam pokażę, jak to wygląda. A z tyłu to już tak wygląda. Po prostu znikają te czerwoniaki.
Dobrze, idę dalej. Pelplińska 43. Też już niedługo to zniknie. Dobrze, że tu jestem. Ulica Łomiańska. O, maluszek jeszcze stoi. Rzadko już to teraz maluchy. I tu też fajny dom przedwojenny na Łomiańskiej. Ulica Cząstkowska 44. Stary jeszcze zapuszczony sad. Owoce tu widać. Teraz nikt owoców nie sadzi. Tylko roślinki. Ulica Słowiańska. Tu normalnie jeszcze ludzie mieszkają. Są przytuleni do takiego komfortowego apartamentowca. Zaraz sobie pójdę tam jeszcze w te krzaki i chaszcze, bo tam są jakieś budynki. I to też przy Alei Słowiańskiej. Stary dom, pewnie już w ciągu roku go nie będzie. W pobliżu ulicy Słowiańskiej. Już też tutaj za rok nie będzie tego ani śladu. Tu jest ulica Kościańska. Też ulica Kościańska, stary dom marymoncki. A tutaj już super rezydencje właściwie. Zaraz będzie pytanie, po co pan fotografuje i tak dalej. O. Tutaj zrobię obrót, bo to jest bardzo typowe dla Marymontu. Takie właśnie chatki, ulica Brochowska. Jak robiłem kiedyś fotki, to jeszcze tutaj były gołębi, pan karmił. Teraz widzę, że już nic nie ma. O. Taki był Marymont ceglasty, drewniany. Brochowska 2. Ulica Zabłocińska. Zabłocińska 15, o widać. Jak na dłoni. To jest stary dom przy ulicy Marymonckiej. Już się prawie że rozpada, bo tutaj są takie podpory. Zaraz tam wejdziemy, zobaczymy. Tutaj na interwencji był mój kolega policjant. To mówi, że kobieta z taką grypserą wyskoczyła, że aż się policjanci <laughs> przestraszyli. No takie towarzystwo tu mieszkało z Marymontu właśnie.